Hej wszystkim, witajcie! Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszny deser truskawkowy. Na początku truskawki blendujemy na gładką masę. Następnie przygotowujemy galaretkę. Do miski wlewamy dwie szklanki 250 ml gorącej wody. I do wody wsypujemy dwie galaretki truskawkowe bądź malinowe, zależy jak kto woli. Galaretki dokładnie mieszamy i odstawiamy do wystygnięcia. I następnie do miseczek wkładamy takie dwa biszkopciki, dwa albo jeden, zależy jak kto woli. I masę truskawkową wlewamy właśnie na te biszkopciki. I przestudzoną galaretkę. Następnie wkładamy do lodówki na około 2-3 godziny. W międzyczasie, jak nasze ciasto się chłodziło, to przygotowałam sobie krem z śmietanki 36 i mascarpone, który właśnie wykładam na nasze ciasto. Nakładamy delikatną warstwę. Wygląda właśnie tak. I na to wszystko nakładamy lody. Ja wyłożyłam lody śmietankowe. Ten deser jest bardzo szybki i prosty w wykonaniu, więc naprawdę polecam, jest pyszny i życzę Wam smacznego. Pa!